Moi drodzy, ważne ogłoszenie. Kończę z plażą. Fakty są takie, że nie dostałam pozwolenia na przebiegnięcie poligonu centralnego w Jarosławiec-Ustka, co powoduje, że potrzebuję całe jezioro obiec, a to znacznie wydłuża dystans. Dwa, ani support, ani ja nie mamy już czasu. W poniedziałek, wtorek support już też będzie w pracy, więc ja będę dalej biegła sama. Nie mogę wydłużać ani minuty dłużej tego biegu, ani kilometra. 3. Boli mnie kręgosłup, znaczy wczoraj mnie rozbolał i myślałam, że powyciągam, będzie ok, ale dzisiaj na plaży znowu się odezwał, więc no, to są rzeczy, których nie wolno bagatelizować. 4. To co Wam zawsze powtarzam, no plaża przestała mnie cieszyć. To jest po prostu <laughs> jakaś droga w tej chwili przez mękę. Wczoraj jeszcze było cudownie, mimo że było ciężko, trudno, mozolnie, wolno czasami, ale było fajnie. A dzisiaj no w ogóle mnie nie cieszy, bo morze jest niespokojne, zabrało mnóstwo miejsc do biegania i generalnie cały czas jest albo woda, więc zalewa mnie i obciera stopy, albo grząski piach, więc na tym poziomie zmęczenia ja już nie mogę. No i podjęłam decyzję, że kończę z plażą. Zrobiłam dużo kilometrów na plaży, a teraz liczy się przede wszystkim cel, blisko granic, możliwie dla mnie. Plaża już nie jest dla mnie możliwa, bo ona stanowi zbyt duże ryzyko, że w ogóle tego nie ukończę. Więc biegnę dalej, ale już po piasku, po takim innym ścieżkach leśnych, asfalcie, więc już mnie nie szukajcie na plaży.